Programy samopomocy często twierdzą, że poprawiają zdrowie, stają się bardziej inteligentne, oszczędzają czas, czują się lepiej, zyskują pewność siebie, są szczęśliwe i przekształcają się. Jednak takie podejście często przekonuje jednostki, że są niegodne i ma potencjał do szybkiego zysku. Oczekuje się, że do 2030 roku sektor samodoskonalenia wzrośnie z około 38 USD do około 80 USD. Amerykanie wydają rocznie ponad 11 miliardów dolarów na produkty rozwoju osobistego, coaching, książki, seminaria i aplikacje. A każdego roku sprzedaje się ponad 20 milionów książek samopomocy. Branża aplikacji do rozwoju osobistego została wyceniona na 1,1 miliarda dolarów w 2023 roku, a 10% dorosłych Amerykanów twierdzi, że uczestniczyło w warsztatach lub seminariach na temat samodoskonalenia. Chociaż niepokój i rozpacz są powszechnymi ludzkimi emocjami, biznes samopomocy często wykorzystuje te lęki i trudności, aby szybko zarobić. Mając internet na wyciągnięcie ręki, możemy zaangażować się w niekończące się przewijanie zagłady, które towarzyszy zmartwieniom, korzystając z książek samopomocy, kursów i innych zasobów. Zapewniają one poczucie kontroli nad naszym życiem, udzielają lekcji na temat rozwoju osobistego i wzmacniania pozycji, a także uczą nas technik redukcji stresu, takich jak uważność. Dostarczając informacji na temat sprawności fizycznej i żywności, a także zachęcając do poprawy wzorców snu, samopomoc może poprawić zdrowie fizyczne. Istnieje jednak jedna istotna wada samopomocy. Nie ma dwóch takich samych osób, więc żadne uniwersalne rozwiązania, które często oferują strony samopomocy, nie mogą spełnić naszych unikalnych wymagań. Różne zawody mogą wymagać różnych profesjonalnych porad, a wiele osób zwraca się do samopomocy, aby pokonać przeszkody w swojej karierze i poprawić umiejętności nawiązywania kontaktów, przywództwa i znajdowania okazji. Sektor samopomocy jest wypełniony zarówno dobrymi, jak i złymi radami, co utrudnia odróżnienie dobrych porad od złych. Ludzie często korzystają z samopomocy, aby żyć bardziej prawdziwie i czuć, że osiągnęli coś w swoim życiu, Podobnie jak robią to z celami zawodowymi. Szukają iluzorycznego celu i znaczenia, które nadadzą ich życiu poczucie spełnienia. Gotowe rozwiązania, takie jak rutynowe ćwiczenia, wskazówki dotyczące produktywności i poranne rytuały, są siłą napędową programów samopomocy, ale nie wszystkie z nich mogą odpowiadać naszym konkretnym wymaganiom, gustom lub stylowi życia. Wciąż jesteśmy pod presją, aby dostosować się do tych programów, nie tylko dlatego, że tak mówią, ale także dlatego, że obserwujemy ich sukces. Pragnienie odkrycia sensu i spełnienia nie jest bynajmniej nowym pomysłem. W latach 30. XX wieku ukazała się pierwsza książka samopomocy How to Win Friends and Influence People autorstwa Dale'a Carnegie i Napoleona Hilla. Książki te miały na celu pomóc ludziom poprawić ich umiejętności interpersonalne i osobiste osiągnięcia. Nie rozwiązały one jednak wszystkich problemów, ponieważ samodoskonalenie często wymaga więcej niż indywidualnej pracy. Potrzebne są rozwiązania na dużą skalę, aby rozwiązać palące kwestie, takie jak bezpieczeństwo żywnościowe i zmiany klimatu. Miliony osób szukają pocieszenia w samopomocy, radząc sobie z bezrobociem i niepewnością. Branża samopomocy gwałtownie rozwinęła się w 2010 roku, zwłaszcza w internecie, z samozwańczymi guru wykorzystującymi inspirujące opowieści i ogólne środki zaradcze w celu rozwiązania konfliktu doświadczanego przez jednostki. Brené Brown, profesor badań naukowych i autorka bestsellerów New York Timesa, stała się najbardziej znanym autorytetem w dziedzinie wartości, wstydu, wrażliwości i odwagi, tworząc frazę „Życie całym sercem”. Najlepiej sprzedająca się książka Tima Ferrissa The 4-Hour Workweek wezwała czytelników do ponownego przemyślenia swoich nawyków i stylu życia, a także relacji z pracą. Ten rodzaj optymalizacji samopomocy stał się coraz bardziej popularny w ciągu dekady. Przed nimi pojawiły się znane postacie, takie jak Deepak Chopra, Eckhart Tolle i Tony Robbins. Media społecznościowe również weszły w fazę rozkwitu w 2010 roku, umożliwiając każdemu publiczne udzielanie porad światu, mając tylko swoje poglądy i obserwujących, którym można je głosić. Pandemia COVID-19 wywołała pytania o to, dlaczego tu jesteśmy, czy jesteśmy zadowoleni, czy też usatysfakcjonowani, i zgromadziła nowych odbiorców dla branży samopomocy. Ludzie zastanawiali się teraz nad celem swojego życia, kwestionowali swoje egzystencjalne obawy i nie byli pewni swojego przyszłego kursu. W miarę jak świat szukał odpowiedzi i znaczenia, chęć samodoskonalenia wzrosła do zupełnie nowego poziomu, a poszukiwania te wciąż trwają. Świat się zmienia, podobnie jak w latach 30. XX wieku, a źródła utrzymania są w rozsypce, panuje niepewność, a życie w niepewności jest niezwykle niewygodne. Proszenie o pomoc jest normalne, a nawet korzystne. Programy samodoskonalenia i zasoby często pochodzą od wpływowych osób lub guru, którzy wydają się mieć idealne życie, prowadząc ludzi do przekonania, że muszą wiedzieć, jak być szczęśliwym i mieć wszystko. Jednak samopomoc może przynieść szereg rezultatów, a 85% osób, które rozpoczynają projekty samodoskonalenia, rezygnuje z nich w ciągu 6 miesięcy. Dzieje się tak, ponieważ mogą zdawać sobie sprawę, że to uniwersalne podejście nie jest korzystne i mają irracjonalne ambicje. Ponadto niektóre programy i seminaria samodoskonalenia mogą kosztować od 5 tysięcy do 20 tysięcy dolarów. Koszt samodoskonalenia może być znaczny, ponieważ przeciętny konsument wydaje od 200 do 500 dolarów rocznie na zasoby służące rozwojowi osobistemu, takie jak podcasty i książki. Programy te manipulują jednostkami poprzez zachęcanie do szczęścia, które nie zawsze można osiągnąć. Angażowanie się w samopomoc może skutkować wypaleniem i perfekcjonizmem, ponieważ sama ilość dostępnych technik samodoskonalenia przytłacza około 61% ludzi. Wynika z tego zmęczenie decyzjami i paraliż, ponieważ ludzie często zwracają się do guru samopomocy jako wyidealizowanych wzorów do naśladowania. Celem guru samopomocy jest sprawienie, by ich zwolennicy poczuli zazdrość i wyznaczyli sobie nieosiągalne cele. Programy często przedstawiają historię sukcesu niezwykle skutecznych, zdyscyplinowanych lub zadowolonych osób, co może wywołać nierealistyczne oczekiwania u pozostałych klientów. Może to prowadzić do tego, że ludzie będą mieli obsesję na punkcie swoich wad i staną się jeszcze bardziej nieszczęśliwi lub niezadowoleni niż byli na początku. Wiele programów samopomocy powoduje, że produktywność i wydajność są nadmiernie podkreślane, ponieważ ludzie są uczeni, że ich wartość jest określana przez wyniki, które osiągają.
Kultura ruchu samopomocy zachęca do przekonania, że wytrwałość jest jedynym sposobem na odniesienie sukcesu. To binarne myślenie prowadzi do porażki, ponieważ techniki samodoskonalenia nie pozwalają na elastyczność lub niepełny postęp. Te cele typu wszystko albo nic mają tendencję do pomijania małych zwycięstw na rzecz większych, ponieważ każdy był i nadal będzie niedoskonały. W sektorze samopomocy jest ograniczone miejsce dla ludzi, którzy mogą wyrazić swoje zmagania z samodoskonaleniem, ponieważ biznes samopomocy jest pełen toksycznego pozytywizmu. Głos influencera nigdy nie przestaje zachęcać swoich fanów i mówić im, że wszystko będzie dobrze, przez co czytelnicy czują się zdezorientowani, gdy napotykają przeszkody. Ruch samodoskonalenia stał się popularnym źródłem motywacji i porad dotyczących samodoskonalenia, a jego wszechobecny, toksyczny optymizm często prowadzi do poczucia zwątpienia i zniechęcenia. Idea ta najlepiej rozprzestrzenia się w mediach społecznościowych, gdzie influencerzy często pokazują swoje życie w romantyczny sposób, wywierając presję na obserwujących, by się z nimi mierzyli. Internetowi eksperci od samopomocy mogą pogłębiać poczucie zwątpienia i zniechęcenia, prezentując nieskazitelne rutyny, nawyki i osiągnięcia. Wiele zasobów i taktyk jest dostępnych w ramach ruchu samodoskonalenia, w tym książki, aplikacje, podręczniki, seminaria i ogólne pomysły. Jednak dla tych, którzy czują się bezradni lub bezsilni, podejście samopomocy może stać się zbyt trudne do zniesienia, prowadząc do FOMO, strach przed przegapieniem i braku elastyczności. Książki samopomocy mogą również utrudniać niektóre z rzeczy, które rzekomo promują, bagatelizując wpływy zewnętrzne, takie jak samoświadomość i szczerość. Często przedkładają pozytywizm i dyscyplinę nad oryginalność i spontaniczność, ignorując bardziej zindywidualizowane i nietradycyjne formy wyrażania siebie. Przemysł samodoskonalenia sprawił, że czasami jesteśmy od niego nadmiernie zależni, wierząc, że najlepszym sposobem na osiągnięcie sukcesu jest przestrzeganie programu. Sukces może polegać na uzyskaniu niezależności, takiej jak niezależność finansowa, spłata zadłużenia, utrata masy ciała lub przezwyciężenie traumy.
Musimy jednak myśleć samodzielnie, aby odkryć różne formy niezależności. Przemysł samodoskonalenia polega na tym, że nadal wierzymy, że nie jesteśmy w stanie samodzielnie myśleć. Uważa się, że wartość pieniężna ruchu samodoskonalenia rośnie w tempie około 8% rocznie, porównywalnym z globalnym biznesem odzieżowym. Ważne jest, aby zastanowić się, czy te książki, kursy i seminaria online są naprawdę tak potrzebne jak odzież, którą nosimy, ponieważ mogą one zapewnić cenny wgląd w rozwój osobisty i samodoskonalenie. Podsumowując, ruch samodoskonalenia stał się potężnym narzędziem motywacji i samodoskonalenia, ale ważne jest, aby rozpoznać ryzyko i ograniczenia związane z jego wykorzystaniem. Nienasycony konsumpcjonizm współczesnych ludzi doprowadził do utowarowienia samodoskonalenia, które często koncentruje się na ciągłym niedosycie, zamiast wspierać poczucie satysfakcji. Kapitalizm rozwija się dzięki ciągłemu zaspokajaniu potrzeb, co prowadzi do pragnienia kapitalistycznej produkcji i ram łączących produkcję z osobistą wartością. Prowadzi to do przepracowania, stresu i wypalenia w każdym aspekcie kapitalizmu. Trudno nam zdefiniować naszą wartość poza naszymi aspiracjami do samodoskonalenia, tak jak trudno nam zdefiniować naszą wartość poza naszym zatrudnieniem. Szczęście jest często postrzegane przez kapitalizm jako coś, co można zdobyć lub osiągnąć poprzez konsumpcjonizm. Produkty służące samodoskonaleniu często podkreślają ciągłą niewystarczalność, zachęcając konsumentów do kupowania rozwiązań zamiast pielęgnowania poczucia zadowolenia. Problem z samodoskonaleniem polega na tym, że wielu konsumentów uważa te rozwiązania za zbyt drogie, a ekskluzywność tych narzędzi często pomija nieuprzywilejowane populacje, które mogłyby odnieść z nich największe korzyści. Komercjalizacja technik samopomocy często pomija nieuprzywilejowane populacje, które mogą odnieść z nich największe korzyści, sprawiając, że nawet najmniej skuteczne i niesprawdzone techniki wyglądają na pożądane. Powszechna jest filozofia szybkich rozwiązań, która kładzie nacisk na ustrukturyzowane i łatwo przyswajalne rozwiązania, ale większość z nich jest ogólna i często nie ma zastosowania. Największą czerwoną flagą w ruchu samodoskonalenia są ogromne zyski generowane przez guru samopomocy i firmy, które wspierają ich od osób poszukujących wskazówek. Szacuje się, że wartość pieniężna ruchu samodoskonalenia rośnie w tempie około 8% rocznie, Podobnie jak światowy przemysł odzieżowy. Czy naprawdę potrzebujemy tych książek, zajęć i seminariów online tak bardzo, jak potrzebujemy ubrań? Utowarowienie samodoskonalenia jest wynikiem żarłocznego materializmu współczesnych ludzi. Ramy samodoskonalenia wiążą produktywność z poczuciem własnej wartości, dostosowując się do koncentracji kapitalizmu na wydajności i produkcji. Nieustanne dążenie do produktywności i wydajności sprawia, że każdy aspekt kapitalizmu jest podatny na przepracowanie, stres i wypalenie. Ciągła praca nad sobą może być równie wyczerpująca jak codzienne wykonywanie trudnej pracy. Podobnie jak wszyscy staramy się zdefiniować naszą wartość poza naszą pracą, wszyscy możemy starać się zdefiniować naszą wartość poza naszymi celami rozwoju osobistego. Co by było, gdybyśmy byli szanowani tylko za naszą indywidualność i cechy? Ten pomysł nie pasowałby dobrze do ekonomicznego sposobu myślenia, który w większości przyjął samodoskonalenie. Rozwiązania w zakresie samodoskonalenia mogą być drogie i ekskluzywne, przez co wydają się ekskluzywne dla niektórych klientów. Komercjalizacja tych technologii często wyklucza biedne społeczności, które mogłyby odnieść z nich największe korzyści, mimo że zwolennicy upodmiotowienia opowiadają się za upodmiotowieniem. Ta ekskluzywność może sprawić, że nawet najmniej skuteczne i niesprawdzone metody wydają się atrakcyjne, ponieważ szum może być tak przytłaczający, że ludzie z najlepszymi metodami sprzedaży i marketingu wygrywają. Koncepcja optymalizacji jest powszechną taktyką stosowaną przez guru samopomocy, która może prowadzić do uzależnienia i sprawiać, że ludzie czują się, jakby sami siebie zawodzili. Uznanie drobnych zwycięstw i niepowodzeń jest niezbędne dla rozwoju i utrzymania postępu bez wypalenia. Jednak programy samopomocy mogą nie świętować zwycięstw po drodze i skupiać użytkowników na celu końcowym. Aby zachować ich wyjątkowość, konieczne jest zatrzymanie się i docenienie ich wad na całej ścieżce. Wiele technik samopomocy popełnia błąd, zakładając, że skoro wszyscy jesteśmy tacy sami, to te same porady będą miały zastosowanie do wszystkich. Zamiast tego ludzie powinni szukać elastycznych ram, które można modyfikować, aby dopasować je do swoich potrzeb.
takich jak badanie zdrowych śniadań lub wybieranie tego, co lubią najbardziej. Kultywowanie współczucia dla samego siebie i zwiększanie poczucia własnej wartości ma kluczowe znaczenie dla zakłócenia nastawionej na zysk strony branży i zerwania z nadmiernie krytycznymi i perfekcjonistycznymi skłonnościami. Obsesyjne i nakazowe programy samopomocy mają wady, ponieważ koncentrują się bardziej na zarabianiu pieniędzy niż na pomaganiu tym, którzy do nich dołączają lub z nich korzystają. Trudno jest opuścić branżę, gdy uzależnimy się od jej produktu, jak ma to miejsce w przypadku wszystkiego w kulturze kapitalistycznej. Samodoskonalenie nie stanowi zagrożenia, ponieważ jest podstawą ruchu i branży. Chęć bycia lepszym nie jest niczym złym, ale wmówiono nam, że możemy czytać, oglądać lub słuchać samych siebie, by stać się lepszymi. Podchodząc do samodoskonalenia taktownie, możemy wybrać to, co działa dla nas, a resztę odrzucić. Możemy zidentyfikować, kiedy jesteśmy wykorzystywani, odrzucić konformizm i zaakceptować nasze prawdziwe ja. Co więcej, uznanie, że nasze pragnienie poprawy nie oznacza, że nie jesteśmy obecnie dobrzy, ma zasadnicze znaczenie dla rozwoju osobistego i rozwoju osobistego.